Cześć, witam Was serdecznie już w drugim filmiku dotyczącym początków Łodzi. Mam na imię Filip, jestem pracownikiem Szkolnego Schroniska Młodzieżowego w Łodzi, przewodnikiem miejskim po Łodzi i chciałbym tutaj Wam opowiedzieć trochę o początkach Łodzi, troszeczkę się przejść tymi ulicami Łodzi, wirtualnie oczywiście. Ten, kto nie oglądał pierwszego odcinka, powiem tylko, że Łódź swoje prawa miejskie dostała w 1423 roku od Władysława Jagiełły, ale przez kilkaset lat niewiele się tutaj działo, niewiele się zmieniło i dopiero w 1820 roku nastąpiła ta zmiana, bowiem Łódź została włączona w poczet miast fabrycznych. I na zdjęciu tym właśnie widać, jak wyglądała Łódź, ta łódź rolnicza. Ale tę łódź rolniczą zostawiamy. Zostawiamy ją sobie, tak jak zostawili to budowniczowie Łodzi, którzy skoncentrowali się na budowie nowoczesnej osady włókienniczej. Dlaczego? Przypomnę tylko, dlaczego ona tu powstała. Przede wszystkim dużo wody, było dużo rzek, las do budowy domów, drewno na opał i trzecia rzecz, szlak Piotrkowski, czyli szlak komunikacyjny, handlowy, bardzo ważna rzecz, a jeszcze ta glina, o której wspominałem, która się później przydała do budowy, do wypalania cegieł i do budowy domów. I teraz kto się tym zajmował? Pamiętacie, mówiłem, że wymyślił to książę Ksawery Drucki-Lubecki, minister gospodarki w Królestwie Polskim, ale wykonywał to Rajmund Rembieliński, o którym mówimy, założyciel miasta, ojciec założyciel, tak? Czyli twórca tak naprawdę, ponieważ on tutaj wyznaczał wszystkie ulice, on tworzył tę osadę. Przypatrzmy sobie, jak on wygląda. Mamy jego portret, a także możecie go zobaczyć. Myślę, że część z Was go już widziała, ponieważ jest pomnik pod Sukcesją. Przyjrzyjcie się, wiecie, gdzie jest Sukcesja, Aleja Politechniki. I z jednej strony mamy starą halę sportową, dalej jeszcze Zatokę Sportu, a po drugiej stronie jest Galeria Handlowa Sukcesja i tam stoi właśnie pomnik Rembielińskiego z cyrklem mierniczym, który coś tam rysuje, a nie coś tam, tylko tak naprawdę jest to plan miasta, bo właśnie to robił ten człowiek, który był, muszę Wam powiedzieć, człowiekiem bardzo nowoczesnym. Człowiekiem, który, można powiedzieć, nadawał na tych samych falach, co książę Ksawery Drucki-Lubecki, który wiedział, że XIX wiek to będzie wielka zmiana. Wiedział, że ten przemysł, ta nowość jakim był węgiel, stal, to wszystko przyjdzie prędzej czy później do Europy. No i wiedział, że trzeba być przygotowanym, że trzeba zupełnie inaczej patrzeć na gospodarkę, że to nie będzie tylko rolnictwo. I miał rację. Jeżeli popatrzymy sobie na Europę w 1820 roku, porównamy na tę samą Europę w 1900 roku, czyli 80 lat później, są kompletnie dwa różne byty. Bo w 1900 rok to już mamy, słuchajcie, i kino, i samoloty, i samochody pierwsze, i prąd, prawda? To wszystko jest związane z tą drugą rewolucją przemysłową, która się dokonała właśnie w drugiej połowie XIX wieku i Rajmund Rembieliński to przewidział. Oczywiście nie był to jedyny człowiek, który to przewidział, ale na ziemiach polskich niewiele osób w ten sposób myślało. On po prostu tutaj wyprzedził w pewien sposób swoje czasy i można też powiedzieć, że w swojej działalności, ponieważ to on właśnie budował te osady w Łodzi, można powiedzieć, że był po prostu doskonałym menadżerem. Doskonałym menadżerem to zdanie zaczerpnąłem z książki, z biografii autorstwa pana profesora Krzysztofa Woźniaka, który właśnie tak nazywa, jakby jednym słowem można nazwać Rembielińskiego, to świetny menadżer. Oczywiście wtedy tak nie mówiono, nie było takiego stanowiska, ale faktycznie tak było w istocie. Słuchajcie, w takim razie co on zrobił? 1820 rok, Łódź zaliczona w poczet miast fabrycznych dzięki jego właśnie staraniom. Rok wcześniej zaczął budowę już traktu, czyli tą starą drogą Łęczyca-Piotrków. On zaczął, rozszerzył, ubił, wyprostował, żeby było to wygodne do podróżowania dla kupców, a następnie wytyczył i zaprojektował i zbudował nową osadę, tak zwane Nowe Miasto, gdzie ta osada się znajdowała. Bardzo niedaleko Starego Miasta. Przyjrzyjmy się, jak dojść tam. Wystarczy pójść ulicą Nowomiejską, tak się dzisiaj cały czas nazywa, Nowomiejską, bo prowadziła właśnie do Nowego Miasta. Przejść tą ulicą Nowomiejską przez park, dzisiaj Staromiejski, i dochodzimy 450 metrów i dochodzimy do miejsca, które większość z Was zna.
Czyli spójrzmy sobie na zdjęcie, to oczywiście jest Plac Wolności. Dzisiaj Plac Wolności, kiedyś właśnie nowy rynek, niesamowity, bo ośmioboczny, nowoczesny rynek i tam powstała ta pierwsza osada, to był 1821 rok, pierwsza osada, tak zwane Nowe Miasto, ale już za 2 lata powstała nowa osada Łódka. I teraz przypatrzmy się na plan. Plan jest z 1853 roku, trochę późniejszy niż czasy Rembielińskiego, ale to nie ma znaczenia, bo dobrze na nim widać. Czyli tak, mamy z lewej strony, zobaczcie, to stare miasto i zupełnie zostawiamy. Następnie mamy to nowe miasto i 4 km dalej jest utworzona osada Łódka. Dlaczego tak daleko? Bo w Nowym Mieście była niedaleko rzeka Łódka, a w osadzie Łódka była niedaleko rzeka Jasień. Stąd taki dystans między tymi dwoma osadami, czyli ponad 4 km, bo tyle liczy sobie ulica Piotrkowska. 4 km z hakiem, ale do Was już to jest kolejne zadanie, żeby sprawdzić, ile dokładnie to jest metrów. I słuchajcie, przyjrzyjmy się jeszcze tym dwóm osadom, bo one nie były identyczne. Tutaj podobnie, bo w jednej była rzeka, w drugiej była rzeka, w jednej był rynek, nowy rynek, w drugiej był górny rynek, ale zasadniczą różnicą było tak, że Nowe Miasto bazowało na tkaninach, na materiałach z wełny produkowanych i miało charakter przez to sukienniczy. A z kolei ta druga osada, osada Łódka, bazowało na materiałach, na bawełnie i na lnie, więc to były wyroby głównie bawełniane. Stąd też dwa zupełnie oddzielne i różne osady, dwie osady oddzielne i różne. I między nimi ulica Piotrkowskiej, na której wytyczono działki tkaczy i tam tkacze mieli się osiedlać. Przyjrzyjmy się jeszcze tej osadzie pierwszej. Zobaczmy sobie, jak wyglądała. Jak wygląda najpierw zobaczmy, jak wygląda teraz, czyli ten Plac Wolności. I teraz uwaga, spróbujemy użyć wyobraźni. Czyli musimy zlikwidować z tego Placu Wolności właściwie wszystko. Przede wszystkim usuwamy pomnik Tadeusza Kościuszki. On się tu dopiero pojawi po I wojnie światowej, więc od razu robi się nam dużo miejsca. No i te wszystkie też budynki wokół też musimy je usunąć. Zostaje też bruk musimy usunąć, kostkę.
Tramwaj naturalnie i zostaje tylko takie klepisko. No i powiedziałem, że wszystkie budynki, ale nie. Nie wszystkie, bo jesteśmy teraz w 1827 roku, czyli parę lat od powstania tej osady i są już dwa budynki zbudowane. Przyjrzyjmy się. Jak myślicie, które to są budynki? No, zobaczmy sobie, jak to wygląda w 1827 roku. Który z nich jest do dzisiaj? Który z nich? Kto zapamiętał z poprzedniego zdjęcia? Czy ten po prawej stronie, czy po lewej? Ten po prawej stronie. Po prawej stronie Archiwum Państwowe dzisiaj, a wtedy ratusz. Czyli słuchajcie, tak jak zwykle budowano, tworzono nowe miasto, to zazwyczaj właśnie było tak, że budowano przede wszystkim kościół i ratusz. I tak samo było tutaj, z tym, że ten kościół, który tu powstał, to był kościół ewangelicki. Dlaczego? Bo większość osadników przybywało z Niemiec, z krajów niemieckich. I oni w większości byli ewangelikami, stąd kościół nie katolicki, tylko ewangelicki kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy. Chciałbym, żebyśmy jeszcze raz spojrzeli na ten plan, na powiększenie samego Placu Wolności. Jak mówiłem, ośmioboczny, niespotykany wtedy w Europie. Myślę, że dzisiaj też niewiele takich placów zobaczymy na świecie. I zobaczmy, z każdej strony ten plac okalała ulica o charakterystycznej nazwie, bo ulica północna była na północ od tego placu, wschodnia na wschód, południowa na południe, a zachodnia na zachód. I teraz do Was kolejne zadanie. Chciałbym, żebyście sprawdzili, której ulicy już dzisiaj nie ma. Oczywiście chodzi o nazwę. Została zmieniona, a dlaczego została zmieniona, to też możecie sobie się dowiedzieć dodatkowo, czyli której ulicy dzisiaj z tych czterech wymienionych nie ma. I teraz przypatrzcie się. Wszystkie ulice tutaj, no nie ma, wszystkie ulice mamy pod kątem prostym. Dlaczego? Ponieważ to nie miasto samo się tworzyło, ale miasto było zaplanowane. Zaplanowane przez nowoczesnych ludzi, takich jak Rajmund Rembieliński. Wszystko wytężone cyrklą, z ołówkiem, linijką. Stąd też mamy te wszystkie kąty proste. I jak dzisiaj idziecie w Śródmieściu, to faktycznie tak jest. To jest na kształt miast amerykańskich, które też były tak planowane.
To możecie sobie dzisiaj też zobaczyć. I teraz najłatwiejszą rzeczą jest powiedzieć, ok, to zbudujmy tutaj sobie osadę włókienniczą. To każdy może powiedzieć, zaplanujmy to, wytyczmy osadę. Też nie jest to takim bardzo dużym problemem. Największym problemem to jest znalezienie fachowców. I kiedyś, i teraz zawsze jest problem, żeby znaleźć fachowców, specjalistów, czyli włókienników, tkaczy, ludzi, którzy wiedzą, jak wyprodukować tkaninę. To nie jest takie proste, nie można się tego nauczyć, pójść sobie do szkoły w tamtych czasach i nauczyć się tego w rok czy dwa. No to tę wiedzę przekazywało się z ojca na syna. To była wiedza o dużym stopniu specjalizacji, zwłaszcza jeśli chodzi o bielenie i farbowanie. Tu trzeba było znać tajniki chemii. I skąd wziąć takich specjalistów? I tutaj Rajmund Rembieliński wysłał swojego współpracownika, Benona Benedykta Tykiela. Tykiel pojechał, zrobił taką wielką podróż przez Czechy, przez Śląsk, przez Czechy, przez kraje niemieckie, też Wielkopolska i tam właśnie zachęcał ludzi do przyjazdu, włókienników, tkaczy. A jak ich zachęcał? Bardzo prosto. Dostaniecie, przyjeżdżajcie tutaj, w sensie ziemię za darmo, drewno do budowy domu za darmo, projekt tego domku. Wasi synowie nie pójdą do wojska. To było po wojnach napoleońskich, to było bardzo ważne. Dostaniecie kredyty i pożyczki. Jeżeli nie macie pieniędzy na rozwój interesu, my wam pomożemy. Nie ma problemu. Przywieźcie tylko swoje umiejętności i wiedzę. A jeszcze zwolnienia z podatków były. Także dla tych ludzi w Niemczech to była świetna, świetna oferta. Oni myśleli sobie, no tutaj jest kryzys na rynku niemieckim. Może ktoś był którymś z kolei synem swojego ojca, wiedział, że ojciec odda zakład najstarszemu, a on będzie zawsze tylko pomocnikiem, a tutaj taka wspaniała oferta, tak? Zwłaszcza te pożyczki, możliwość budowy własnego warsztatu i naprawdę dużo tkaczy z Niemiec, z krajów niemieckich, głównie z Saksonii, na to się decydowało. Oni tu przyjeżdżali. Mówiłem wam o tym kościele na Nowym Rynku, na Placu Wolności dzisiejszym. To był kościół ewangelicki.
Nie katolicki. Dlaczego? Bo większość tych przybyszów pochodziło właśnie z Niemiec i było ewangelikami. I oni tutaj przyjeżdżali i zobaczcie, teraz pokażę Wam na zdjęciu, jak wyglądały mniej więcej ich domki, domki tkaczy. Zanim zobaczycie, to jeszcze Wam powiem tak. Oczywiście jak przyjeżdżali, to nie mieli tych domków. Te domki musieli wybudować, więc to musiało trwać. Ale Rajmund Rembieliński stworzył specjalny fundusz, który dawał im pożyczki na to, a oprócz tego zbudował domy rządowe i w tych domach rządowych oni mogli przez kilka tygodni czy miesięcy nocować, mieszkać, zanim wybudowali swoje domki. Przypatrzmy się, jak wygląda ten domek tkacza. Oczywiście drewniany. Domek tkacza, bogatszy tkacz brał go w całości, biedniejszy brał z drugim na pół. To zdjęcie jest zrobione w Zgierzu, jest tam taka uliczka zachowana. Dlaczego w Zgierzu? Ponieważ w Łodzi nie ma już takich budynków. No w skansenie jeszcze zobaczycie, w Centralnym Muzeum Włókiennictwa, ale przy Piotrkowskiej nie ma takich budynków. A kiedyś Piotrkowska tak właśnie wyglądała w latach 20., 30., 40., 50., jeszcze 60., już w 70. zaczęto budować z cegły. No wcześniej też, ale głównie dominował jednak te drewniane budyneczki. I jeszcze jedna ważna rzecz na sam koniec, słuchajcie. Oprócz tego, że tkacz dostawał ziemię, na której stawiał domek, to z tyłu była bardzo duża taka działka, gdzie żona tkacza mogła mieć ogród, gdzie mogła mieć i zboże, i warzywa, tak żeby ta rodzina była sama wystarczalna, żeby kiedy nie było zbytu na przykład na towary, to żeby mogła się utrzymać i nie głodować. To było ważne, bo później, w późniejszych czasach, kilkadziesiąt lat później, tam będą na zapleczach powstawiać duże kamienice z dużymi oficynami, a także fabryki, duże i mniejsze. Więc stąd, jeżeli idziemy sobie ulicą Piotrkowską, wyjdziemy w bramę, stąd te bramy są takie olbrzymie, stąd te kwartały są takie olbrzymie, bo kiedyś to była pozostałość właśnie tych ogrodów tkaczy. No i cóż, słuchajcie, zatrzymujemy się w tym roku, mniej więcej w 20., 30, kiedy ta Łódź powstaje i zapraszam Was, dziękuję za uwagę i zapraszam Was na następny odcinek, gdzie będziemy już, gdzie pojawi się w Łodzi maszyna parowa. Dzięki, cześć!